Dobry, witam Was bardzo serdecznie w 27 odcinku podcastu Dietetyk na starcie. Dzisiaj zastanowimy się nad kwestią tytułów, jakie nadają sobie dietetycy, aby wyróżnić się na rynku usług dietetycznych. Kiedy trochę poszperamy w internecie, to szybko zauważymy, że dietetycy dzielą się obecnie na różne kategorie. Najbardziej klasyczny podział, jaki dzisiaj spotykamy, dotyczy podziału na dietetyków ogólnych, klinicznych, sportowych i psychodietetyków. Ale to dopiero uwertura przed prawdziwą operą. Kiedy zagłębimy się w temat jeszcze bardziej, znajdziemy specjalistów dietetyki dziecięcej, kobiet ciężarnych, wegetarianizmu, specjalistów od Hashimoto, alergologii, insulinoporności dietetyk. Zaburzeń odżywiania, i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze nie tak dawno dietetyk był po prostu dietetykiem, a dzisiaj liczba odmian tego zawodu wydaje się nie mieć końca. Skąd w takim razie te tytuły się biorą? Kto je nadaje? Czy te wszystkie tytuły są czymkolwiek podparte? Czy to jedynie wymysł tych, którzy próbują na tym po prostu coś ugrać? Na te i wiele innych pytań postaram się właśnie odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku podcastu. Tak więc zapraszam serdecznie. Moi drodzy, zanim jednak przejdę do naszego głównego tematu, chciałem poinformować, że ten podcast można obecnie nie tylko subskrybować w aplikacjach na telefon, ale także jest on dostępny od miesiąca na kanale YouTube pod nazwą oczywiście taką samą, czyli Dietetyk na Starcie. Tak więc jeżeli ktoś chciałby go posłuchać tą właśnie drogą komunikacji, no to informuję, że taka możliwość już istnieje. No dobrze, to tyle, tyle tytułem wstępu, no a teraz pora, abyśmy przeszli do naszego głównego tematu, czyli spróbujemy się dzisiaj zastanowić nad kwestią specjalizacji w dietetyce, no i oczywiście modą dotyczącą nadawania sobie różnych tytułów. W dietetyce pojawia się obecnie tyle różnych i ciekawych zagadnień, że wiele osób zastanawia się, czy nie warto jednak wybrać sobie jakiejś jednej konkretnej specjalizacji zamiast być tzw. dietetykiem ogólnym. No, można by się wtedy trochę tak poczuć, jak w świecie lekarskim. Dzisiaj mamy tak zwanego lekarza ogólnego pierwszego kontaktu oraz lekarzy specjalizujących się w ściśłych obszarach medycyny, jak na przykład ginekologia, pediatria, psychiatria, ortopedia itd. Lekarze pierwszego kontaktu, mimo że w tle każdy z nich ma na ogół jakąś tam specjalizację, to jednak ci lekarze nie podejmują się takiego precyzyjnego leczenia. Raczej służą szybką konsultacją doraźną, no i w razie, jakieś wątpliwości, no, kierują później pacjenta do konkretnego specjalisty w danej dziedzinie. No i tak, jeżeli komuś na przykład, nie wiem, wyskoczy jakaś wysypka, no to ten lekarz ogólny pierwszego kontaktu pewnie wypisze jakiś lek antyalergiczny, no ale jeżeli ten lek nie pomoże, no to pewnie dalej skieruje do dermatologa. Jeżeli kogoś na przykład zacznie boleć kręgosłup i nie pomogą jakieś leki przeciwbólowe czy przeciwzapalne, no to pewnie dostanie skierowanie do neurologa. Jeżeli ktoś na przykład będzie miał skoki ciśnienia, jakieś dziwne bóle w klatce piersiowej, no to pewnie lekarz pierwszego kontaktu tak, to może wykona jakieś zwykłe EKG i poda jakieś leki na zbycie tego ciśnienia, no ale pewnie dalej też skieruje do kardiologa i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, skoro każdy lekarz nie podejmie się leczenia każdej choroby, to może każdy dietetyk też nie powinien być specjalistą od wszystkich zagadnień dietetycznych. No jeżeli przejrzymy się nieco rynkowi dietetyki, to już pewne takie sygnały dostrzegamy. No, coraz częściej spotykamy dietetyków, którzy reklamują się jako dietetycy od Hashimoto, insulinoporności, chorób nowotworowych, żywienia kobiet ciężarnych, żywienia dzieci, żywienia w sporcie yy, itd., itd. No właśnie, czy to jest dobry trop? Po pierwsze spróbujemy sobie zadać pytanie, skąd właściwie tacy dietetycy, specjaliści się biorą i kto im te specjalizacje nadaje. W medycynie jest to ściśle określone, gdyż każdy lekarz zanim zostanie pediatrą, ginekologiem, urologiem czy kardiologiem, no to musi przejść specjalistyczny system przygotowania zawodowego, no i zdać odpowiedni egzamin specjalizacyjny przed komisją. No, w dietetyce z kolei trudno znaleźć odpowiednik czegoś podobnego. No ale ponieważ jest potrzeba, no to trzeba też na to znaleźć jakieś rozwiązanie. No i dzisiaj nie trudno znaleźć w internecie na przykład różne kursy specjalizujące, po których można nawet dostać dyplom określonego specjalistę na przykład z akredytacją Ministerstwa Edukacji Narodowej. Można też zostać na przykład wpisanym na listę specjalnych takich fachowców w danej dziedzinie dietetyki. No i oczywiście nie robią tego żadne akredytujące ośrodki państwowe czy szkoły, a po prostu robią to zwykle zwykłe firmy prywatne lub fundacje, które, aby to wszystko wyglądało poważnie, opakowują to w różne dyplomy, nazywają się instytucjami, akademiami itd. itd. Aby nabrało to wszystko jeszcze większej wiarygodności, to często takie kursy robi się np. przykład na wynajętych salach uczelni wyższych, no i kupuje np. przykład akredytację jakiegoś profesora, który chętnie za odpowiednim wynagrodzeniem taki kurs chwileczkę poprowadzi. No i tak rynek nadawania różnych specjalizacji dietetyką kwitnie. Mamy więc na rynku sporo specjalistów od np. żywienia kobiet ciężarnych, insulinooporności, żywienia dzieci, alergologii czy żywienia sportowców. No i teraz pytanie, czy warto zostać takim specjalistą i czy zdobywanie takich specjalizacji ma jakikolwiek sens? No cóż, jeżeli ktoś chce się pochwalić takim tytułem na Facebooku i w ten sposób zabłysnąć certyfikatem jako ekspert w danej dziedzinie wśród znajomych, no to powiem szczerze, że jest to jakieś rozwiązanie. No ale jeżeli ktoś chce podejść do tematu jakby trochę nieco bardziej poważnie i wziąć odpowiedzialność za swoje działania, no to moim zdaniem droga do prawdziwego eksperta jednak nie polega na takim samozwańczym nadawaniu sobie tytułów. Z całą pewnością wiedzy i roli eksperta w danej dziedzinie nie jest w stanie obecnie potwierdzić żaden oferowany dyplom czy certyfikat. No. Proste, gdyż takie certyfikaty, które miałyby wymiar jakiegoś honorowanego dokumentu, po prostu nie istnieją. Wszelkie różne certyfikaty potwierdzają jedynie to, że byliśmy jakimiś słuchaczami autorskich prelekcji innych, podobnych nam dietetyków, ale w żaden sposób nie nosi to znamień uzyskania jakiegokolwiek tytułu. Nawet jeżeli ktoś próbuje uwiargadać to różnymi egzaminami czy sprawdzianami, to ma to jedynie charakter czysto marketingowy i nadawanie temu pewnej rangi, co w rzeczywistości nie istnieje, naprawdę pozbawione jest sensu. Takim wykładowcą i egzaminatorem może być praktycznie każdy dietetyk, który opracuje sobie jakiś temat, zorganizuje na ten temat szkolenie, no a potem będzie z tego tematu egzaminował i rozdawał dyplomy. Jak na razie nie ma żadnych rzetelnych rozwiązań, które pozwalałyby dietetyków stopniować według jakiejś specjalizacji. W ostatnim czasie stało się na przykład bardzo mocne rozróżnianie dietetyków na takich dietetyków zwykłych i klinicznych. No ale właściwie kto ma prawo nazywać się dietetykiem klinicznym, a kto takiego prawa nie ma? Tak naprawdę konia z rzędem, kto na to pytanie odpowie. Oczywiście pewnie wiele osób powie, że dietetykiem klinicznym powinna się mianować tylko taka osoba, która ukończyła studia na uczelni medycznej, zna zasady leczenia dietetycznego w różnych chorobach, posiada nie wiem, wiedzę z zakresu różnych nauk medycznych itd., itd. Ale jeżeli ktoś przerabia ten sam materiał, często z tymi samymi wykładowcami, np. na przykład na uczelni prywatnej lub uniwersytecie, no to co, to już nie może się nazywać dietetykiem klinicznym? No niby dlaczego, skoro w zakresie materiału dydaktycznego nie ma tutaj praktycznie żadnych różnic. No i nie trzeba zbyt dużo się zastanawiać, by zobaczyć, że coś tutaj jednak nie gra. Nawet jeżeli niektóre szkoły próbują nadawać na swoich wydziałach takie nazwy kierunków, to tak naprawdę jest to raczej rodzaj pewnych działań promocyjnych mających właściwie tylko na celu przyciągnąć więcej studentów w obręb swoich murów. Bardzo często obserwuje się, że wiele osób próbuje często jakby na siłę zostać tym dietetykiem klinicznym, no, twierdząc, że jest to jakby kierunek bardziej poważny. Wydaje im się, że będąc takim dietetykiem klinicznym jest im bliżej do lekarza niż do dietetyka. Sądzą również, że podobnie będą odbierać to również klienci. No, Czyli mówiąc najprościej, nie chodzi tutaj o chęć zdobycia jakichś rzeczywistych, twardych kompetencji, a bardziej o stwarzanie pewnych pozorów. Tak naprawdę określenie dietetyk kliniczny nie jest żadnym potwierdzeniem jakichś odmiennych umiejętności czy większej wiedzy w zakresie żywienia w jednostkach chorobowych w stosunku do dietetyka, który można powiedzieć tak się nie tytułuje. Tak naprawdę w świetle obecnego prawa dietetykiem klinicznym może określać się praktycznie każdy dietetyk. Nie ma właściwie żadnego prawa, które by to regulowało. Tak więc jeżeli ktoś słuchający ten podcast nie wiedział, że może nazywać się dietetykiem klinicznym, to wyjaśniam, że ma do tego takie samo prawo jak każdy inny dietetyk. A jeżeli każdy może określać się dietetykiem klinicznym, no to znaczy, że nie jest to żadna specjalizacja, a jedynie chwyt wizerunkowy, który ma pomóc przyciągnąć więcej klientów do gabinetu. Będzie miało to takie samo znaczenie jak dietetyk kardiologiczny, urologiczny czy kosmetyczny. Każda z tych nazw to jedynie element reklamowy, a nie żaden tytuł zawodowy. Dość podobnie jest też w kwestii specjalizacji pod tytułem dietetyk sportowy. No właśnie, kto może określać się dietetykiem sportowym? Na przykład na AWF-ach istnieją też takie specjalne kierunki studiów podyplomowych, na przykład z zakresu żywienia w sporcie i suplementacji. No i tutaj pojawia się pytanie, czy tylko absolwent takiego kierunku studiów właśnie na AWF-ie ma prawo nazywać się dietetykiem sportowym? No a jeżeli ktoś nie ukończył takich studiów na AWF, ja ukończył je gdzie indziej albo ma tytuł dietetyka, ale od lat pasjonuje się z żywieniem w sporcie, to co? To taka osoba nie może się już nazywać dietetykiem sportowym? No może ja tutaj też posłyszę się troszeczkę takim swoim przykładem. To znaczy, tak zwaną w cudzysłowie dietetyką sportową zacząłem się interesować tak naprawdę ponad 25 lat temu, kiedy. No, można powiedzieć, jeszcze nikt za bardzo się nawet tą zwykłą dietetyką nie interesował. Zacząłem bardzo zgłębiać ten temat. No i nie ukrywam, że w ciągu kilku lat angażowania się w to zagadnienie, no mogłem powiedzieć, że naprawdę w tym temacie już sporo się orientuję. No, nie bez powodu też byłem zapraszany jako prelegent na poważne konferencje naukowe poświęcone dietetyce sportowej. Napisałem kilkaset publikacji dietetycznych do czasopis sportowych. Mam na swoim koncie już kilka numerowanych publikacji naukowych w takich prestiżowych pisma z zakresu medycyny sportowej. No, współpracowałem też z największymi producentami suplementów dla sportowców, no i co najważniejsze, obroniłem tytuł naukowy doktora w tematyce żywienia sportowców, ale niestety nie ukończyłem studiów podyplomowych na WF ani żadnego fachowego kursu specjalistów z YouTube'a. No i właśnie, czy ja w takim razie mam prawo nazywać się dietetykiem sportowym? No, w świetle współcześnie jakby pojmowanej edukacji wydaje mi się, że chyba nie. No, ale kiedy patrzę tak, czy też przyglądam się temu swojemu CV, no to wydaje mi się, że chyba trochę bym mógł. Otóż powiem szczerze, że mimo naprawdę sporej wiedzy w tym temacie, jaką udało mi się zdobyć przez ten mm, cały okres czasu, mimo tego sporego doświadczenia takiego i szkoleniowego, i praktycznego ze współpracy z różnymi sportowcami, jakoś nigdy nie określałem siebie żadnym dietetykiem sportowym po prostu byłem specjalistą który skarał się pomagać rozwiązywać różne problemy żywieniową, żywieniowe Osobom, które są obciążone wysiłkiem fizycznym. Ale nie zastanawiałem się tak naprawdę wtedy, czy ja jestem jakimś dietetykiem zwykłym czy sportowym. Równie dobrze mogłem się nazywać na przykład dietetykiem pływackim, no bo poświęciłem ogrom wysiłku na zgłębianie żywienia w pływaniu i co najważniejsze, zdobyłem w tym temacie nawet tytuł naukowy. No ale do głowy by mi nie przyszło, by tak się nazywać. Tymczasem, tymczasem współcześnie. Praktycznie w każdym mieście jest jakiś dietetyk sportowy, a w każdym klubie fitness jest ich przynajmniej kilku. Czy to są rzeczywiście prawnie utytułowani dietetycy sportowi? No, to jest podobnie tak jak z tymi dietetykami klinicznymi. Dietetykiem sportowym właściwie może nazwać się każda osoba, bez względu jaki rodzaj kształcenia zaliczyła. Właściwie każdy trener personalny, każdy sprzedawca odżywek dla sportowców, czy też osoba o umięśnionej sylwetce może się dzisiaj mianować samozwańczo dietetykiem sportowym. Jeżeli ktoś chciałby to podważyć, to absolutnie nic tutaj nie wskóra. Tak naprawdę nie trzeba mieć żadnej skończonej specjalnej szkoły w tym zakresie, by móc siebie nazywać dietetykiem sportowym. To jest tylko kwestia fantazji tego, kim się czujemy i jaką bierzemy za swoje działania odpowiedzialność. To wszystko, o czym mówię, wygląda może trochę niespójnie, bo właściwie dzisiaj każdy może być dietetykiem w specjalizacji, jaką chce, może się nazywać dietetykiem klinicznym, medycznym, sportowym, pediatrycznym itd. No właściwie to tylko kwestia talentu, jaki posiada do wymyślania nazw. Może więc w tej całej finezji współczesnego świata dietetycznego wystarczyłoby się nazywać po prostu dietetykiem i nie udowadniać na siłę bycia kimś, kim po prostu się nie jest. Dzisiaj przywiązujemy ogromną wagę do budowania jakiegoś wyimaginowanego wizerunku, często tylko po to, by, nie wiem, pobudzić własne ego, żeby coś sprzedać lub wyróżnić się na przykład sprytem na tle konkurencji. Przestaliśmy się jakby skupiać na budowaniu prawdziwej reputacji, gdyż to niestety często kosztuje ogrom czasu i wysiłku, więc łatwiej się jest nam nazwać od razu dietetykiem sportowym, niż próbować po prostu skupiać się na zbudowaniu pewnej wiedzy w tym temacie i działaniach praktycznych, które rzeczywiście tym sportowcom pomagają. Kiedy uda nam się już wypracować prawdziwą wartość w tym temacie, to gwarantuję, że to, czy my będziemy... Nazywać się dietetykiem ogólnym, sportowym, klinicznym, to tak naprawdę nie będzie miało to żadnego większego znaczenia. Ludzie będą nas cenić za wiedzę, doświadczenie i przede wszystkim kompetencje, a nie za to, jaką sobie nadaliśmy nazwę. W dzisiejszym podcaście staram się jakby cały czas podkreślać to, że obudowywanie zawodu dietetyka w jakieś sztuczne tytuły. Nie ma naprawdę sensu. Nie ma również sensu inwestowanie pieniędzy w jakieś tytuły nadawane przez różne firmy czy fundacje sugerujące nam, że dzięki wydanym przez nich dyplomom, możemy się mianować określonymi specjalistami. Jeżeli uważacie się za eksperta w żywieniu, nie wiem, osób z chorobami nowotworowymi, insulinoopornością, niedoczynnością tarczycy, to tak naprawdę nie potrzebujecie do tego żadnych dodatkowych dyplomów czy certyfikatów. Jedynym dyplomem, Jaki potrzebujecie, to dyplom dietetyka i wyłącznie Wasza wiedza. Dopóki nie ma uregulowanego zawodu dietetyka i rzeczywiście prawdziwych jakichś stopni specjalizacyjnych tworzonych w systemie państwowym, to nie dajcie się naprawdę nabierać na żadne dokumenty, gdyż wszystkie z nich nie mają żadnej istotnej wartości. A jeżeli już naprawdę chcemy się oprzeć na jakimś autentycznym dokumencie, to po prostu niech to będzie... Na przykład nasza praca dyplomowa lub magisterska. Jeżeli ktoś na przykład pisał pracę w zakresie nie wiem, leczenia żywieniowego osób z chorobami wątroby czy z żywienia kobiet ciężarnych, no to jak najbardziej ma tutaj podstawy do nazywania się w tej dziedzinie ekspertem. Wiadomo, że pisząc pewną pracę na dany temat, a następnie jej broniąc, no, trzeba było trochę ten temat zgłębić, no i możemy mieć jakby przez to pewien dowód na nasze kompetencje. Bardzo dobrym ekspertem w danym temacie mogą być również dietetycy, którzy na przykład z jakichś różnych powodów w jakimś temacie mają duże doświadczenie praktyczne. Na przykład jeżeli ktoś jest dietetykiem, ale jednocześnie od lat boryka się z celiakią, no to z całą pewnością będzie w tym temacie zdecydowanie lepszym ekspertem niż ten dietetyk, który zna celiakię tylko z książek. Tak więc specjalizowanie w dietetyce może mieć jak najbardziej sens, szczególnie wtedy, kiedy kogoś to pasjonuje lub ma w tym już zdobyte jakieś spore doświadczenie. Takie specjalizacje jak najbardziej warto akcentować w portfolio swoich usług, ale niekoniecznie trzeba w tym temacie nadawać sobie jakieś specjalne tytuły. No chyba, że ma to mieć jedynie chwyt reklamowy na przyciągnięcie klienta. Thank you Prezentując ten podcast nie chciałbym być zrozumiany jako osoba negująca specjalizowanie się dietetyków w określonych tematach. No, bardzo często kogoś rzeczywiście jakiś temat szczególnie pasjonuje, poświęca mu ogrom czasu, by zdobyć w tym jakąś wiedzę, więc oczywiście taka osoba ma prawo podkreślać, że czuje się w tym temacie pewnym ekspertem. Ma prawo również akcentować, że jest to jej szczególną pasją, ale niekoniecznie trzeba brnąć w nadawanie sobie tutaj jakichś specjalnych tytułów. Moją na przykład pasją był było od lat temat dotyczący właśnie żywienia sportowców i osób obciążonych dużym wysiłkiem fizycznym. Ale nigdy nie dałem się w tym temacie zaszufladkować. Mimo naprawdę dużych pokus, które po drodze mi się pojawiały, to jednak świadomie cały czas tego unikałem, gdyż dostrzegałem w tym szufladkowaniu się też spore zagrożenie dla dalszego rozwoju. Należy pamiętać, że próba ograniczania się w swojej praktyce do jakichś wąskich zagadnień no nie zawsze jest korzystna, no i w wielu przypadkach działanie takie może przynieść nawet więcej szkód niż korzyści. Załóżmy, że jesteśmy dobrze przygotowani merytorycznie, a nawet praktycznie w tematyce chorób nerek. Czy w takim razie warto jakby trochę odpuścić inne zagadnienia i promować się głównie w tej jakby profesji, no, wydaje się, że wtedy będziemy ekspertami w ściśle określonej dziedzinie, co pozwoli nam no, powiedzmy wykosić całą konkurencję, która na przykład jest tylko dietetykami od wszystkiego. Klient chorujący na nerki na pewno bardziej zaufa takiemu dietetykowi akcentującemu swoje kompetencje w tej dziedzinie niż takiemu dietetykowi ogólnemu. No i no co? No to rzeczywiście prawda. No gdybym miał na przykład, nie wiem, odczuwał jakieś bóle w mostku, no to wolałbym, aby przyjął mnie kardiolog niż specjalista medycyny rodzinnej. No i pewnie gdybym chorował na nerki, no to wolałbym iść do dietetyka, który specjalizuje się w chorobach nerek, niż takiego, który na przykład tylko odchudza. Tak więc taki dietetyk rzeczywiście w danej tematyce na pewno będzie postkonkurencyjny i na pewno. Będzie miał tutaj przewagę nad swoją konkurencją. Ale należy też pamiętać, że taki dietetyk będzie błyszczał. Tylko w oczach osób chorujących na nerki. Teraz pytanie: ile jest takich klientów i czy rzeczywiście mamy szansę z tego utrzymać naszą poradnię? To samo dotyczy zbyt silnego szufladkowania się w jakieś inne specjalizacje, typu nie wiem, choroba Hashimoto, insulinooporność, żywienie w ciąży, żywienie dzieci. Dietetycy, którzy zbyt mocno się szufladkują, niestety mają dużo mniej klientów niż te osoby, które adresują swoje usługi do ogółu. Szczerze mówiąc, nie znam ani jednego przypadku, by silne akcentowanie jakiejś wąskiej specjalizacji zakończyło się sukcesem. Znam natomiast ogromną ilość przypadków, kiedy takie podejście doprowadziło do bankructwa poradni. Wąska specjalizacja można powiedzieć, ma sens tylko wtedy, gdy jest adresowana jedynie do jakiegoś zamkniętego ale licznego grona klientów. No, załóżmy, że ojciec jakiegoś dietetyka jest wziętym diabetologiem, no i praktycznie każdego klienta, pacjenta kieruje do gabinetu swojej córki na dietę. No, taki dietetyk nie musi się rozdrabniać, szczerze mówiąc, na inne tematy, no i spokojnie może skupić jedynie na żywieniu osób z chorobą taką jak cukrzyca, no bo wie, że tata zawsze nagoni klientów. Ale jeżeli taki dietetyk sam miałby zdobyć szeroko, szerokie grono klientów z cukrzycą bez jakiegoś zewnętrznego wsparcia, no to na pewno będzie się to wiązało ze sporym wysiłkiem i dużym ryzykiem niepowodzenia. Powiedzmy sobie szczerze, dietetyka nie jest tak skomplikowana i odpowiedzialna jak medycyna, więc... Próby rozdrabniania się na jakieś wąskie specjalizacje naprawdę nie wydaje się sensowne. Większość zaleceń żywieniowych dla różnych chorób jest naprawdę dość podobna, więc temat nie jest na tyle skomplikowany, by pojedynczy dietetyk nie był w stanie tego ogarnąć i musiał się wspomagać pomocą innych dietetyków. A jeżeli już pojawia się coś bardzo skomplikowanego, to raczej ma to charakter bardzo incydentalny, i wtedy tym bardziej nie ma sensu się w czymś. Specjalizować. Tak więc podsumowując, uważam, że dietetyk powinien zostać dietetykiem, a nie na siłę próbować się dowartościowywać jakimiś dodatkowymi tytułami. Jestem również przeciwnikiem rozdrabniania, czy też zbyt, zbytniego akcentowania w dietetyce jakichś pojedynczych specjalizacji. Jeżeli chcemy mieć naprawdę spore grono klientów i chcemy, by nasza poradnia kwitła, to po prostu otwierajmy szeroko nasze drzwi, dla wszystkich. To w dzisiejszym podcaście, moi drodzy, będzie już wszystko. Mam nadzieję, że od dzisiaj będziecie trochę z przymrużeniem okaz poglądać na różne tytuły specjalizacyjne swoich kolegów i koleżanek po fachu. Pamiętajcie, że dzisiaj nie ma nawet uregulowanego. Ogólnie zawodu dietetyka, a co dopiero mówić o specjalizacjach w tym zawodzie? Może kiedyś rzeczywiście doczekamy się pewnego unormowania tego tematu, ale na dzień dzisiejszy wydaje się, że. Prędzej unormuje to sam rynek niż jakiekolwiek przepisy prawne. W tej chwili już obserwujemy coraz mniejsze zainteresowanie pracą w zawodzie dietetyka, jak również coraz silniejszą korektę rynkową istniejących gabinetów prywatnych. Być może za jakiś czas nie będzie już w ogóle konieczności niczego odgórnie regulować, gdyż życie poukłada to wszystko po swojemu. Tak więc moi drodzy, jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za. Wysłuchanie tego podcastu, no i oczywiście zapraszam do słuchania kolejnych odcinków. Zapraszam również do polubienia facebooka apz.pl Dietetyka w Praktyce, jak również śledzenia różnych ciekawych informacji i doniesień na naszej stronie internetowej apz.pl. Ponieważ prezentowany odcinek jest przeze mnie publikowany właśnie tuż przed świętami, a także jest to również ostatni odcinek, w tym. W starym roku, dlatego korzystając ze sposobności, chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne: dużo radości, spokoju, wspaniałych chwil w gronie najbliższych. No i oczywiście życzę Wam również, aby w tym nadchodzącym okrągłym roku 2020. Spełnimy się Wasze wszystkie małe i duże marzenia, zarówno te w życiu prywatnym, jak również zawodowym. Życzę Wam jak najmniej zmartwień, jak najmniej kłopotów, smutków, jak najwięcej uśmiechu, radości, wspaniałych i serdecznych ludzi wokół. No, i oczywiście, bez względu, gdzie będziecie spędzać tego sylwestra, czy na hucznej zabawie, czy w kameralnym gronie, czy z rodziną, no to życzę Wam, by ten dzień no, zażegnał wszystko, co było złe, niechciane i smutne, no i wraz z wystrzałem tego sylwestrowego szampana odsłonił nowe, wspaniałe możliwości, które na Was czekają. Tak więc pozdrawiam serdecznie, no i do Siego Roku. Dariusz Szukała.